Misiek!
Co jest?
Bo chcę tam wytrzeć kurze. Chodź, pomóż mi. Wytrzymasz dwie minutki? Podniesiesz mnie. No Misiek, muszę posprzątać.
Czemu ty tak nudzisz?
No chodź.
Ja pierdzielę. Kurwa. Gotowa?
No. No.
No długo jeszcze?
No jeszcze chwilka. No dobra, na dół.
Ach.
No.
Ałaj.
No.
Jezu, moje plecy. Ałaj.
No co ci...
Kurwa, jak bolą. A, o kur... Kurwa, co to było?
Miałeś dużego, wielkiego pająka. Chlasłam go.
Klosłaś go?
No, ale tak dobitnie.
Kurwa. Bolało!
No ja wiem, no tak go dobitnie dochlasłam, no.
Tego jebłaś to dobrze, no.
No.
You're too sweet for me.